Dzień dobry Państwu, Bartłomiej Drzazga, Timac Agro Polska. Witamy ponownie w naszym cyklu doradczym. Podczas naszych spotkań analizujemy aktualną sytuację w sadownictwie, czy to w sadach jabłoniowych, czy na plantacjach owoców miękkich. Dzisiaj ponownie spotkaliśmy się z Dorotą. Cześć Dorota.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Spotkaliśmy się w gminie Błędów. Aktualnie znajdujemy się w sześcioletniej kwaterze Idareda. Zastanawialiśmy się, czy uda nam się w ogóle dzisiejszy komunikat nagrać, bo pogoda jest cały czas przekropna, praktycznie od początku tygodnia. Jest chłód i deszcz.
Deszcze.
Właściwie cały kwiecień jest taki, powiedziałbym, chłodny i z drobnymi wyjątkami było parę dni cieplejszych, ale tak to mamy chłód i rzeczywiście ta pogoda jest przekropna. Ale jakby wracając do tematu sadownictwa. Dorota, powiedz może, jak u Ciebie na terenie teraz wygląda wegetacja, jakie zabiegi wykonują sadownicy, jak to wygląda?
Dzień dobry jeszcze raz Państwu wszystkim. Jak ostatnio się widzieliśmy, myśleliśmy, że nagle będzie niesamowity przyrost tkanki liściowej. Natomiast wegetacja tak jak gdyby od tamtego momentu delikatnie tylko ruszyła do przodu. Nie poszło tak, jak myśleliśmy, że nagle przyjdą wyższe temperatury. Ta temperatura wszystko spowolniła. Teraz jesteśmy po pierwszych zabiegach przeciwgrzybowych. Jesteśmy po zastosowaniu miedzi, po zastosowaniu już pierwszego zabiegu Delanem, który był wykonany w tym tygodniu w oknie pogodowym.
Mhm.
Tutaj się gospodarz przymierza właśnie z zabiegiem na sobotę, bo prawdopodobnie będziemy mieli ładne okno pogodowe z wyższą temperaturą i już przyszły cały tydzień zapowiadane są wyższe temperatury sprzyjające do wykonywania takich zabiegów. Także prawdopodobnie będzie zastosowany Delan i ewentualnie jakiś perytroid, dlatego że musimy zwrócić uwagę w tym sezonie na silną presję mszyc. Tutaj akurat jeszcze gdzieś tam nie ma żadnych przesłanek, chociaż na kilku drzewach spacerują sobie już mróweczki.
Mróweczki.
Ale wczoraj na przykład byłam w sadzie, w którym już zielona babkowa mszyca sobie żyła sobie na zielonej tkance. Chociaż tej zielonej tkanki jeszcze tak dużo nie mamy. Także na razie jeszcze <clears throat> chwilę czekamy z zastosowaniem zabiegów dolistnych dokarmiających. Chociaż też miejmy na uwadze to, że jak już będzie w przyszły tydzień wyższe temperatury, to będą też nam pozwalać na zastosowanie na przykład azotu w formie mocznikowej dolistnie, żeby dodać troszeczkę energii tym pierwszym listkom, bo wyglądają przy tych temperaturach nieciekawie, są pokarbowane, malutkie i jednak ta tkanka liściowa nie jest taka, jak powinna być. No też musimy zwrócić uwagę, zwłaszcza w kwaterach i derata. Tutaj akurat nie mamy problemu z mączniakiem, bo też w wielu sadach mamy problem z mączniakiem widoczny. Także też będziemy z wiosenne zabiegi chemiczne wykonywać, żeby się tego patogenu pozbyć. Oczywiście też przędziorek uczulam. Też są sady z dużą ilością gdzieś tam przedziorka, więc musimy na to mocno zwrócić uwagę, zwłaszcza właśnie przy wykonywaniu zabiegów wczesnowiosennych, bo to jest clue. Później możemy sobie z tym po prostu przez cały sezon walczyć, a pierwsze zabiegi wiosenne, jeśli dobrze wykonane odpowiednimi preparatami, to też uda nam się zwalczyć te patogeny.
Faktem jest, że pogoda w ogóle nas nie rozpieszcza. Sadownicy biją się z myślami właśnie, kiedy znaleźć to okienko na wykonanie pierwszych zabiegów, czy w ogóle je wykonywać, jak do tego podejść.
Absolutnie. Wiesz, na przykład jest też gro sadowników, którzy są dopiero po pierwszych zabiegach miedziowych, dwóch, jednym niektóre sady są, także tutaj też są tylko ewentualnie miedź z siarką były wykonywane.
Dokładnie tak.
I to są dwa, góra trzy zabiegi, to są nieliczne gospodarstwa, w które były już w tym tygodniu zastosowały delan, tak?
Spotkałem się z takimi jakby relacjami, rozmawiając z sadownikami, że właśnie zastosowali taką mieszankę delan z miedzią, ale za kilkanaście godzin był intensywny opad deszczu.
Tak.
No i tutaj właśnie też kwestia tego wstrzelenia się z zabiegiem, tak, żeby on był też skuteczny i tak.
No i oczywiście temperatura, no nie oszukujmy się, potrzebujemy troszeczkę wyższych temperatur. Wczoraj na przykład jeżdżąc po terenie, ja obserwując Temperaturę, która pokazywała mi w samochodzie, to było 7 stopni najwyższa temperatura, tak? Więc tych temperatur też nie mamy. No i energii w tym momencie w roślinie jest mniej, tak?
Gleba też się nie może nagrzać.
Tak.
Co jakiś czas, będąc na różnych plantacjach czy w różnych sadach, jak sprawdzam temperaturę gleby, ona nie przekracza 6-7 stopni, ona nie może się nagrzać, przez co ten system korzeniowy też nie jest w stanie skutecznie pobierać składników pokarmowych. To wszystko nam ugrzęzło gdzieś tam na tym etapie wegetacji i bardzo powoli się rozwija.
Tak.
Przekropna pogoda, to z jednej strony właśnie z tyłu głowy pojawia się problem z presją parcha, z drugiej strony niskie temperatury, no w tym tygodniu 5-8 stopni, pod koniec tygodnia ma być powyżej 10, 15, 16. Zobaczymy jak będzie, ale tu już trzeba uważać i mieć na uwadze, że to ryzyko infekcji.
Tak, zwłaszcza jeśli będziemy mieli wyższą temperaturę, to te zarodniki, które już są gotowe, na pewno spowodują jakąś infekcję, więc musimy odpowiedni zabieg wykonać, żebyśmy nie wprowadzili sobie parcha w sadzie.
Dokładnie. Jeśli chodzi właśnie o tą fazę, czyli tutaj na Idaredzie, który jest rozwinięty względem innych odmian trochę bardziej, mamy początek różowego pąka. I jak zaleciłabyś tutaj zabiegi, jeśli chodzi o dokarmianie właśnie pozakorzeniowe? Wspomniałaś już o azocie, no ale też mamy gdzieś przygotowanie do kwitnienia.
Tak, tutaj też proponujemy właśnie zastosowanie naszego preparatu, jakim jest Leos, ale osobiście też czekam do przyszłego tygodnia na wyższe temperatury, żebyśmy mieli więcej masy liściowej, żeby ten preparat był jak najbardziej wykorzystany przez roślinę, dlatego że no teraz troszeczkę szkoda, tak? Tam mamy cynk, bor, mamy glicynę, betainę, izopentynadeniny, aminokwasy i żeby roślina z tego skorzystała, musimy mieć troszeczkę więcej masy liściowej. Dzisiaj też jesteśmy nie bez kozery w odmianie Idareta, dlatego że każda odmiana też ma inny etap rozwoju, więc tutaj pierwsze zabiegi, które będą właśnie wykonywane Leosem, będą to kwatery Idareta.
Dokładnie.
Tutaj jeszcze mamy kwaterę Elstara, który też już ma właśnie tak wyciągnięty różowy pąk. Także tutaj też będzie stosowany zabieg.
To jest szczególnie istotne w takim roku, kiedy naprawdę tak.
Jest zimno, roślina nie ma energii, pierwsze liście są takie niewyględne jak w zeszłym roku, nie wiem, czy pamiętasz, po mrozach były takie strasznie pokarbowane, brzydkie, małe, nierosły.
Mhm.
No i właśnie chodzi o to, żeby wspomóc tą pierwszą rozetę liściową, żeby dać energii, żeby mogły kwiaty wytworzyć to zapąkowanie, ten owoc. No i oczywiście też poprawimy lekką mrozoodporność tych roślin. Nie spodziewamy się jakichś tam spadków temperatur, przymrozków, ale tą energię dodamy tej roślinie.
Dokładnie tak.
Mało tego, ja zalecam zastosowanie preparatu Leos z połączeniu z preparatem grzybowym.
Dokładnie tak.
Osobiście to robię, jestem zadowolona. Sama oczywiście też wykonuję zabiegi, także przepraszam, mówię to w formie
Z doświadczenia.
tak. Także widzę też różnicę przyswajania preparatów grzybowych w połączeniu z naszymi produktami.
Mhm. Z kompleksem C-Active, nie?
Tak, one się szybciej przemieszczają, one szybciej od razu w roślinie gdzieś tam ten transport tych preparatów grzybowych, tych składników pokarmowych jest szybciej dostarczany. Zresztą to widać po roślinie, to widać po rozecie. Ta rozeta jest pełna energii i życia, więc myślę, że to są takie plusy zastosowania tych preparatów.
Dorota, właśnie to, co powiedziałaś, warto podkreślić i rozwinąć. W takim roku jak ten, kiedy mamy wysokie ceny nawozów, wysokie ceny środków ochrony roślin i na sadownictwo musimy jeszcze bardziej biznesowo, ekonomicznie patrzeć, właśnie zwracajmy uwagę, dzielmy sobie to gospodarstwo. Kwatera, która jest bardziej rozwinięta, w tym wypadku ten Idared, gdzie zabieg będzie wykonany trochę szybciej, tak żeby był jak najskuteczniej przyswojony i wykorzystany, żeby to miało sens właśnie też ekonomiczny. Kwatery, które wymagają jeszcze kilku dni, poczekajmy, zróbmy ten zabieg później, żeby to było jak najlepiej wykorzystane.
Tak. Tak. Tak, ja zawsze to podkreślam, że nie robimy szablonowo wszystkich odmian za koleją, tylko po prostu dobieramy odpowiednią ilość cieczy roboczej i robimy konkretne kwatery, żeby z tego jak najwięcej wykorzystać. Tak jak również Podpowiadam klientom, żeby też łączyli pewne preparaty, żeby nie robić samego zabiegu wspomagającego energię w roślinie, tylko po prostu łączyć z grzybowymi, bo to nie jest czas na osobne zabiegi, tylko starajmy się to, co możemy, łączmy, róbmy jednymi przejazdami, oszczędzajmy pieniądze klientów.
Dokładnie tak. Dorota, dzięki bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Myślę, że nam się bardzo fajnie dyskutowało, że też jakąś wartość daliśmy widzom. Zaprośmy w takim razie na kolejne spotkanie już niedługo. Teraz jeśli rzeczywiście te temperatury przyspieszą w trakcie weekendu czy po weekendzie, wegetacja też już powinna przyspieszyć. Wierzę, że będziemy mogli się częściej spotykać. Jeszcze raz dzięki.
Dziękuję. Dziękujemy Państwu.